Wystawa nazywa się Początki Litwy, Origins of Lithuania. Przygotowaliśmy ją razem z naszymi przyjaciółmi z Muzeum Narodowego w Wilnie i Państwowego Rezerwatu Kulturowego w Kiernowie. Mamy tutaj ponad 500 zabytków, które prezentują historię Litwy od mniej więcej V wieku naszej ery aż do wieku niemalże XV, do końca XIV. Wystawa jest podzielona na trzy części. Historię plemion bałtyjskich, bo są to niezwykłe ludy, które zamieszkiwały tereny nad Bałtykiem już od mniej więcej 5000 lat temu. Później mamy niezwykle długi i złożony okres wojen, więc prezentujemy ogromną liczbę broni, uzbrojenia pochodzącą głównie z grobów, ponieważ wówczas wojowników chowano z pełnym wyposażeniem, więc możemy zobaczyć, jak mężczyźni byli chowani, z jakimi przedmiotami. To samo tyczy się kobiet, też chowano je z biżuterią, najczęściej brązową i posrebrzaną, wówczas to były najbardziej popularne metale. Historia Litwy jeszcze nawet przed okresem powstania samego kraju cały czas przeplata się z historią Polski i też ziem zamieszkiwanych wcześniej przez Słowian zachodnich, ponieważ to właśnie Słowianie, przychodząc do tej części Europy gdzieś mniej więcej w połowie pierwszego tysiąclecia, wypychają trochę Bałtów, bo oni zajmowali większe tereny niż dzisiejsza Litwa czy Łotwa. Zabytki, które pochodzą z okresu plemiennego i w ogóle od naszych przyjaciół z Litwy, bardzo rzadko odwiedzają Polskę. Nam udało się wypożyczyć ponad 500 eksponatów. Ta kultura materialna, przedmioty u Bałtów i później u Litwinów były troszeczkę inne. Tradycja i sztuka były odmienne od tej, którą znamy z naszego terenu, więc to jest na pewno ważna wystawa, warto ją zobaczyć. Historia Litwy jest niezwykle barwna, państwo rozwijało się w zupełnie innym tempie niż nasz kraj, więc myślę, że warto zwiedzić wystawę, poczytać parę ciekawostek, posłuchać naszych przewodników. Wystawę można oglądać prawie przez cały najbliższy rok, bo aż do 22 września 2024. Zapraszamy serdecznie.